Czwarta faza Marvel Cinematic Universe wraz z filmem Black Panther Wakanda Forever oficjalnie zakończona. Już niedługo wchodzimy w piątą fazę, która w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przyniesie nam naprawdę kilka świetnie zapowiadających się filmów i seriali spod szyldu M C U. Niektóre z nich będą formować to, jak M C U będzie wyglądało w ciągu najbliższych lat, a niektóre będą raczej pełniły funkcję po prostu dobrej produkcji na zapchanie czasu pomiędzy wielkimi hitami. Na dany moment na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci zapowiedzianych jest aż dziesięć produkcji Marvela, z czego siedem to seriale i trzy to filmy na wielki ekran. Więc chyba można śmiało powiedzieć, że na brak kontentu od M C U narzekać raczej nie będziemy. Pozostaje tylko mieć nadzieję, że przez ilość nie ucierpi jakość, a to niestety ostatnio jest największym problemem Marvel Studios. Tak więc czas przyjrzeć się wszystkim produkcjom Marvel Cinematic Universe, które pojawią się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w kinach i na naszych ekranach. A po więcej podobnych materiałów czy najnowszych informacji ze świata kina serdecznie zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Dziękuję bardzo. Ant-Man and the Wasp: Quantumania. Piątą fazę M C U, jak i dwa tysiące dwudziesty trzeci rok rozpoczyna jedna z najbardziej wyczekiwanych produkcji kinowych Marvela w najbliższym czasie, czyli trzecie solowe przygody Ant-Mana. Scott Lang tym razem wraz z całą swoją grupą z córką na czele zostanie wciągnięty do wymiaru kwantowego, gdzie przeciwko niemu stanie nikt inny jak sam Kang Zdobywca. To będzie już druga produkcja M C U, która pokaże nam jego postać po pierwszym sezonie Lokiego. Jednak nadal nie mamy pewności, że jest to ten Kang, z którym zmierzy się grupa Avengers w filmie Avengers Kang Dynasty. Jednak piękno wymiaru kwantowego, wiele nieznanych osób, jak na przykład postać grana przez aktora Billa Murraya, czy pojawienie się komiksowego Modoka, którego jeszcze Marvel oficjalnie nie pokazał. To wszystko to i będzie kwintesencja tej produkcji. A biorąc pod uwagę fakt, co o filmie powiedział sam Kevin Feige, czyli że jest to bezpośredni wstęp pod Kang Dynasty, to wydaje się, że Quantumania jest jednym z najważniejszych filmów M C U w najbliższych latach. Jak potoczy się walka naszych bohaterów z Kangiem? Czy może wcale on zły nie jest i tylko chce, aby Scott wykonał dla niego jakieś jedno zadanie? Ciężko określić dokładnie to, co będzie się działo w tej produkcji, jednak można powiedzieć, że czeka nas kawał dobrej historii. Na dany moment premiera zapowiedziana jest na siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oczywiście jednak wszystkie daty premiery podane w tym filmie mogą ulec zmianie, jeśli Marvel postanowi znowu pchnąć coś w czasie. What If sezon drugi. Pierwszy sezon serialu What If bardzo ładnie podzielił fanów M C U, ponieważ część powiedziała wprost, że jest to fajny dodatek, jednak byli i tacy, którzy uważają, że Marvel skupić się powinien na live action. Jednak można śmiało powiedzieć, że był to kawał dobrej produkcji, nie idealnej, jednak naprawdę dobrej.
Pokazanie prawdziwej potęgi Ultrona, czy wreszcie opowiedzenie coś więcej o Watcherze, to i kwintesencja właśnie tego serialu. Drugi sezon ma nam dostarczyć dokładnie to samo, czyli opowiedzenie historii, która normalnie w M C U wydarzyć się po prostu nie może, bądź nie wydarzyła się po prostu. Nie mamy wielu informacji na temat drugiego sezonu, jak chociażby potencjalne treści odcinków, prócz jednorazowych, niezbyt potwierdzonych przecieków. Dokładna data premiery tego serialu również nie jest znana, ponieważ oficjalnie na swojej stronie Marvel podaje tylko, że produkcja trafi do streamingu na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jakie historie zobaczymy w tym sezonie? Jeśli macie jakieś pomysły, to piszcie śmiało w komentarzach poniżej. Secret Invasion. Jedno z najbardziej rozpoznawalnych wydarzeń w komiksach Marvela przełożone zostanie na świat M C U i to nie w formie filmu, a serialu na Disney plus. Nick Fury powraca na Ziemię po swojej krótkiej przygodzie w kosmosie i będzie próbował z resztkami agentów tarczy rozwiązać zagadkę inwazji Skrulli na naszą planetę. Inwazję, która jest już w na tyle zaawansowanym stadium, że wiele z nich zajmuje wysoko postawione stanowiska. Powrotu Rhodesa jako War Machine'a również nie zabraknie, a skoro o nim mowa, to ten serial będzie wstępem do filmu Armor Wars, gdzie to i będzie toczyła się walka o potencjalny sprzęt Tony'ego Starka. Secret Invasion według samych twórców jest jednym z najbardziej ambitnych projektów na Disney Plus od M C U i wydaje się, że coś w tym może być. Stara, dobra obsada wraca na nasze ekrany, jak i również nie zabraknie nowych twarzy, jak aktorka Emilia Clarke, znana najbardziej ze swojej roli z serialu Gra o Tron. Kto jest po tej dobrej stronie? Kto tak naprawdę jest człowiekiem, a kto Skrullem? Czy Fury'emu uda się rozwiązać te wszystkie zagadki? Czy może kolejny raz i to on jest również Skrullem? Ten serial pełny tajemnic pojawi się na platformie Disney Plus już wiosną przyszłego roku. Guardians of the Galaxy Volume trzy. Druga wielka produkcja na ekrany kinowe i ponownie trzeci film o przygodach pewnej grupy osób. Tym razem wracamy do wielce uwielbianych Strażników Galaktyki, którzy po wydarzeniach z Endgame, jak i ich świątecznym pokazie specjalnym będą prawdopodobnie szukać Gamory, jak i również walczyć z demonami swojej przeszłości. Reżyser filmu James Gunn powiedział, że w tym filmie dowiemy się więcej na temat na przykład przykrej przeszłości Rocketa. Warto również dodać, że po tym filmie od roli odchodzi Dave Bautista, czyli może to być ostatnia produkcja Draxa. Plus wiemy, że prawdopodobnie będzie to w ogóle ostatni film zatytułowany jako Strażnicy Galaktyki. Historia tej grupy ma skończyć się właśnie na tej produkcji. Nie oznacza to, że taki Star-Lord odejdzie z M C U, nie, nie o to tutaj chodzi, jednak pewne zmiany w Strażnikach zajdą na sto procent. Nie można również pominąć wprowadzania do M C U w tym filmie Adama Warlocka, granego przez aktora Willa Poultera. Jego teaser widzieliśmy w scenie po napisach drugiego filmu, jednak teraz w pełnej krasie Adam zawita do Marvel Cinematic Universe. Pytanie jednak pozostaje takie, co będzie głównym wątkiem tej produkcji i jak to wpłynie na podbudowę do wydarzeń w Kang Dynasty i oczywiście Secret Wars. Wydaje się, że poszukiwania Gamory i potencjalna walka z Adamem nie może być jedynym wątkiem. Premiera tego filmu na dany moment zapowiedziana jest na piątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, o ile ponownie nie podkreślę, coś o rozpisce M C U się nie zmieni.
Echo. Ku uciesze wielu osób Marvel jednak zdecydował się na jeden ze spin-offów serialu Hawkeye, ponieważ Maya Lopez dostaje własną produkcję. Na temat tej produkcji nie wiemy niestety praktycznie nic, prócz tego, że główna bohaterka będzie musiała zmierzyć się ze swoją przeszłością, aby móc kontynuować choć w części normalne życie. Pod koniec serialu Hawkeye'a wiedzieliśmy, że zeszła ona ze złej strony, jednak wiele pracy jeszcze przed nią, aby uwolnić się od życia w cieniu Kingpina. A skoro o nim mowa, to sam Kingpin, jak i jego słynny przeciwnik Daredevil mają pojawić się w tym filmie, lekko podbudowując przyszłą produkcję, mianowicie serial Daredevil Born Again. Echo według oficjalnej zapowiedzi Marvela ma pojawić się na Disney Plus latem przyszłego roku. Loki sezon drugi. Skoro mowa o serialach, to czas przejść do prawdopodobnie najbardziej wyczekiwanego serialu obecnie w M C U i jest nim oczywiście drugi sezon przygód brata Thora. Pierwszy sezon podbił serca fanów, pokazując zupełnie inną stronę Lokiego. Lokiego, który potrafi przyznać się do błędów, potrafi opisać swoje uczucia i potrafi postawić inne osoby ponad siebie. Gdyby tego było mało, widok wielu jego wersji wbijających sobie nawzajem noże w plecy to coś po prostu pięknego. Drugi sezon na dany moment nie otrzymał oficjalnych informacji, jeśli chodzi o akcję, jednak wiemy z wielu źródeł, jak i zdjęć z nagrań, że Loki, jak i Mobius ponownie będą pracownikami Time Variance Authority i gdyby tego było mało, powrót Sylvie również jest po prostu gwarantowany. Jak to wszystko wpisze się w to, co widzieliśmy pod koniec pierwszego sezonu? Ile z tego wszystkiego będzie miało wspólnego z samym Kangiem? Na dany moment ciężko odpowiedzieć na te wszystkie pytania. Patrząc jednak na jakość pierwszego sezonu i to, jak on został odebrany i przez krytyków, i przez widzów, pokazuje, że Marvel ma naprawdę wielkie zadanie, gdyby chcieli dosięgnąć choć do takiego poziomu, jaki prezentował pierwszy sezon. Tak samo jak i z innymi serialami, nie mamy dokładnej daty pojawienia się tego serialu na platformie Disney plus. Jednak Marvel zapowiada premierę tak samo jak i serialu Echo, czyli na lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. The Marvels. Czas na oficjalny sequel do filmu Kapitan Marvel z dwa tysiące dziewiętnastego roku, choć z niezbyt wskazującą na to nazwą. Na dany moment wiemy, że film skupiać się tylko na Carol Danvers już nie będzie, ponieważ głównymi bohaterkami będą Monica Rambeau, Kamala Khan jako Miss Marvel i oczywiście wspomniano już Carol Danvers jako Kapitan Marvel. Cała trójka ma dostać wspólne przygody, które lekko zostały podbudowane pod sam koniec właśnie serialu Miss Marvel. Tam widzieliśmy zamianę miejscami Miss Marvel i Kapitan Marvel po tym, jak jedna z nich użyła bransolety. Z pewnych plotek wiemy, że cała trójka będzie połączona w dziwny sposób i za każdym razem jak któraś z nich użyje swojej mocy, to zamienią się one miejscami. Prócz tego, tak naprawdę nie wiemy absolutnie nic na temat tej produkcji, również prócz tego, że ma ona podbudowywać rozwój cywilizacji kosmicznych w M C U. Powrót Nicka Fury'ego również został oficjalnie zapowiedziany i będzie on pomagał w naszym bohaterkom w rozwiązaniu całej tej zagadki. Patrząc na moce każdej z nich i że uważa się, że bransoleta Miss Marvel ma powiązania z Kangiem, wydaje się, że całą trójkę zobaczymy w Avengers Kang Dynasty. Na dany moment premiera filmu The Marvels zapowiedziana jest na dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ponownie, jeśli nie zajdą jakieś zmiany.
Ironheart. Jesteśmy świeżo po premierze filmu Black Panther Wakanda Forever, więc wprowadzenie do postaci Riri Williams mamy już za sobą. Komiksowa Ironheart w M C U przedstawiona została jako niezwykle utalentowana i niezwykle mądra studentka M I T, która z można powiedzieć śmieci próbuje zbudować sobie pancerz na wzór Ironmana. W drugim filmie Wakandy dostała ona swój całkiem ciekawie wyglądający pancerz, jednak wiemy, że w serialu wszystko zacznie się od nowa. Prototypy pancerzy, inne wersje i takie tam to i będzie coś, na czym skupiać się będzie praca Riri. Jednak co do samej historii, to wydaje się, że mamy pierwszy serial M C U skupiający się na wątku walki magii i technologii. Wiemy, że w serialu pojawi się postać The Hood, która będzie reprezentowała właśnie część magii całej tej historii i to prawdopodobnie z nim zmierzy się Riri Williams w swoim serialu. Również nie można pominąć informacji o tym, że w tej produkcji może pojawić się nikt inny jak Mephisto. Wreszcie, po tak długim czasie od WandaVision. I zresztą mamy też prawdopodobnie aktora, który wcieli się w tę rolę. Jednak o co dokładnie będzie chodziło, dlaczego Riri jako przedstawicielka technologii zmierzy się z magią, tego na dany moment niestety nie wiemy. Premiera tego serialu zapowiedziana jest przez Marvel na jesień przyszłego roku. X-Men dziewięćdziesiąt siedem. Kolejna produkcja animowana spod szyldu Marvel Studios na Disney Plus i kolejny raz nie wiemy praktycznie nic. Disney zapowiedziało to jako wielki powrót do oryginalnej animacji opowiadającej o przygodach grupy X-Menów i wydaje się, że jest to wiadomość po prostu idealna. Wiele osób wychowało się na tej kreskówce, a jej jakość i historia stały na naprawdę wysokim poziomie. Jeśli Marvel chce skopiować technikę i po prostu wprowadzić nowe historie, nowe postacie, to można powiedzieć, że czeka nas po prostu produkcja must see. Prócz spraw technicznych nie wiemy o tym serialu absolutnie nic więcej. Według strony Marvela ten serial ma pojawić się na platformie Disneya jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Agatha Coven of Chaos. No i przechodzimy do ostatniej produkcji Marvel Cinematic Universe w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli spin-off serialu WandaVision. Warto podkreślić, że wiele stron podaje datę premiery jako przełom dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jednak oficjalna strona Disneya wprost pisze o zimie przyszłego roku. Tak więc Agatha doczeka się swojej własnej produkcji i ponownie o samym serialu nie wiemy zbyt wiele. Są informacje, że może chodzić o dzieci Wandy, jak i o pewny zakon czarownic, z którym Agatha będzie miała na pieńku. Według jednak trochę pewniejszych plotek akcja ma ruszyć od razu po zakończeniu wątku Westview w serialu WandaVision, czyli kiedy Wanda zamknęła Agatę w swoim świecie. Więc można powiedzieć, że czeka nas kolejny serial skupiający się na magii i pytanie tylko brzmi, czy nie dostaniemy tutaj wyczekiwany już powrót naszej Wandy? W komiksach Agatha była w pewnym sensie jej nauczycielką i kto wie, czy tutaj również ten wątek nie został jakoś poruszony. Tak jak już wspomniałem na początku, premiera serialu zapowiedziana jest na końcówkę przyszłego roku.
A wy na jaką produkcję Marvel Cinematic Universe w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku czekacie najbardziej? Czy jest to Ant-Man trzy, czy może jednak drugi sezon serialu Loki? Dajcie mi proszę znać poniżej w komentarzach, jestem ciekaw waszej opinii. A skoro już jesteśmy przy Ant-Manie, to również jeśli chcecie wiedzieć więcej, to zapraszam na moje omówienie pierwszego trailera tego filmu. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.